Uważam, że warto zostać wolontariuszką, wolontariuszem, ponieważ samo słowo pomoc ma w sobie moc.
Często zastanawiamy się, co zrobić ze swoim wolnym czasem i myślę, że wolontariat jest najlepszą opcją tego, żeby ten czas spożytkować i dać go drugiemu człowiekowi.
Można dać coś więcej od siebie, można dobrze wykorzystać swój czas.
Jak tu przyszedłem, spotkałem naprawdę wspaniałe osoby, zarówno starsze, jak i młodsze.
Chciałam w pewien sposób sama odnaleźć siebie i czułam, że mogę to zrobić, pomagając, i może wtedy czułabym się pełniejszym człowiekiem.
Daje to dużo radości, też po prostu, że się spotyka ludzi.
Myślę, że to bardzo mocno otwiera na drugiego człowieka, na potrzeby drugiej osoby i pokazuje zupełnie inny świat, o którym sobie jakby nie zdajemy sprawy często, że on istnieje.
Żeby poczuć więź z drugim człowiekiem.
Moim zdaniem warto zostać wolontariuszem, ponieważ czas to jest coś najcenniejszego, co możemy dać drugiemu człowiekowi.
Można dać innym jakby część siebie, a poza tym są przesympatyczne siostry zakonne i dużo dziewczyn.
Wolontariuszem warto zostać dlatego, że dobro do nas wraca.